Coraz bliżej zbrodniczej prawdy. Mijające miesiące tylko z pozoru nie wnosiły kolejnych ustaleń, nie rozwiewały brudnych mgieł spowijających Smoleńsk. Protokoły przesłuchań polskich komisji, a także M A K, pęczniały od nowych ustaleń, ale nie miały prawa dostać się do opinii publicznej. Wszystko musiało przeciekać, przeciekać w cudzysłowie. Nieco inaczej było z mediami prorządowymi. Dziwnym trafem one pierwsze docierały do zeznań. Tak było z tygodnikiem Wprost, który dotarł do zastrzeżonych zeznań i zrobił z nich prorządową, prorosyjską papkę. Było to trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dziesiątego roku. Była to kontynuacja osobliwej nekrofilii. Brutalne ataki na poległych pilotów, na generała Andrzeja Błasika, pośrednio na Lecha Kaczyńskiego, z którym rzekomo nie chciały latać stewardesy, nie wiedzieć czemu, może je podszczypywał. Do tych akt dotarli także rozmówcy Gazety Polskiej i tak powstał, nie pierwszy, wykluczający się merytoryczny dwugłos. Z materiałów zamieszczonych przez Gazetę Polską wynika, że autorzy publikacji Wprost pominęli kluczowe dla śledztwa zeznania wskazujące na winę rosyjską. Gazeta Polska właśnie ujawniła to, czego tamci nie dostrzegli, nie dostrzegli w cudzysłowie, w swoim wybiórczym szkalowaniu załogi samolotu. Tupolew prezydencki po remoncie w Samarze stale miewał usterki, choć remont kosztował ponad siedemdziesiąt milionów dolarów. Zgodnie z zeznaniami Grzegorza Pietruczuka, pilota Tu sto pięćdziesiąt cztery o numerze sto jeden, który rozbił się w Smoleńsku, a także zeznań Artura Kowalskiego, technika z trzydziestego szóstego Specpułku oraz z utrwalonej ewidencji awarii tego samolotu wynika groźny serial awarii. siódmego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku po starcie zapaliła się lampka z wezwaniem, cytat, sprawdź świecenie lampki, sprawdź wysokościomierze oraz informacja o awarii systemu nawigacyjnego. siedemnastego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Podczas lotu stwierdzono podwyższoną wibrację silnika numer trzy. dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Stwierdzono niesprawność zespołu A B S U autopilota oraz uszkodzenie agregatu sterowania wychyleniem lotek. dwudziestego ósmego lutego. Podczas lotu z Krakowa na Okęcie wystąpiły wadliwe wskazania oleju silnika numer trzy. Przyczyna? Niesprawność systemu pomiaru oleju. dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziesiątego roku. Podczas lotu z Krakowa wystąpiły przerwy we wskazaniach odbiorników G P S jeden i G P S dwa.
dwudziestego lutego dwa tysiące dziesiątego roku. Podczas lotu na Okęcie pojawiły się wskazania systemu radionawigacji lotniczej dopiero po dwudziestu milach morskich od radiolatarni. Pilot Pietruczuk zeznał, że przyczyną zakłóceń, przerw we wskazaniach G P S jeden i G P S dwa mogła być praca radiostacji A R M zamontowanej w Samarze podczas remontu. Przy lądowaniu takie zakłócenia mogą mieć bardzo groźne w skutkach znaczenie w nawigowaniu na etapie podejścia do lądowania. Okazuje się, że rosyjskie karty podejścia przekazane polskiej załodze do lotu dziesiątego kwietnia zawierały błędne dane. Jak się za chwilę okaże, te karty były błędne, natomiast karty stare poprawne. Karta podejścia to instrukcja z informacjami potrzebnymi do lądowania na danym lotnisku. Z zeznań pilotów wojskowych podanych w śledztwie wynika, że załoga Tu sto pięćdziesiąt cztery otrzymała karty podejścia z fałszywymi danymi. My to oceniamy zgodnie z logiką, a nie z poprawnością polityczną. Było to przestępcze działanie o charakterze sabotażowym. Oto co było tam błędne. W kartach podanych polskim pilotom na początku kwietnia błędnie podano położenie bliższej i dalszej radiolatarni prowadzącej. Bogdan Suchorski pełnił służbę w trzydziestym szóstym Specpułku jako drugi pilot Jak czterdzieści. Zeznał w prokuraturze, że wpisał współrzędne punktów podejścia do specjalistycznego programu komputerowego. Wynik wskazał, że położenie bliższej radiolatarni było zgodne z danymi odległości zawartymi w karcie podejścia. Natomiast radiolatarnia dalsza była na czwartym, a nie na szóstym kilometrze. Ot taka sobie a szybka, o trzydzieści procent odległości, czyli o dwa kilometry. Artur Wosztyl, pilot tegoż Jaka czterdzieści, uznał, iż odległość między tymi radiolatarniami była w rzeczywistości o sześćset pięćdziesiąt metrów większa od podanej w karcie podejścia. Rosjanie podali nieprawdziwe współrzędne progu pasa startowego. Jak wyliczył Bogdan Suchorski, różnica wynosiła około trzysta metrów. Nieprawdziwość współrzędnych lotniska potwierdził także pilot Artur Wosztyl. Oto co zeznał.
dziesiątego kwietnia parametry z G P S wprowadzone do danych lotniska wskazywały, że punkt oznaczony na karcie lotniska jest środkiem pasa. Znajdował się w rzeczywistości z lewej strony podejścia na pas. Kiedy pilotowany przez Wosztyla Jak czterdzieści lądował w Smoleńsku niedługo przed katastrofą Tu sto pięćdziesiąt cztery, strzałka automatycznego radiokompasu wskazująca dalszą radiolatarnię nakazywała wprowadzenie poprawki w prawo, pomimo tego, że G P S wskazywał, iż samolot kieruje się na środek pasa. Pilot skomentował: można wobec tego wnioskować, że współrzędne lotniska nie wskazywały środka drogi startowej. Kapitan Janusz Więckowski, kolejny pilot Tupolewów. Cytat. To absolutnie niedopuszczalne. Wobec osoby, która podpisała się pod taką kartą podejścia, powinno się wyciągnąć odpowiedzialność. Wiadomo już, że w ostatnich minutach lotu Tu sto pięćdziesiąt cztery był odchylony od osi pasa w lewo o około czterdzieści metrów, a kilometr przed lotniskiem znajdował się na wysokości zaledwie ośmiu do dziesięciu metrów. To wskazuje, że piloci w warunkach złej widoczności zostali zmyleni przez fałszywe współrzędne zawarte w karcie podejścia. Koniec cytatu. Ale co najciekawsze i całkiem już kryminalne, to ten fragment zeznań Bogdana Suchorskiego, gdzie stwierdził on, że karty dostarczone w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku przez Rosjan były błędne w stosunku do starszych wersji współrzędnych pasa i radiolatarni. Artur Wosztyl zeznał o zakłóconym działaniu bliższej radiolatarni. W opisie lądowania swojego Jaka czterdzieści w Smoleńsku powiedział, że zbliżając się do niej, zauważył, iż po przełączeniu na nią automatycznego radiokompasu, w nawiasie A R K, nie ma jednoznacznych wskazań. Strzałka A R K na głównym wskaźniku nawigacyjnym w Jak czterdzieści wychylała się o około dziesięć stopni, raz w prawo, raz w lewo. Według Wosztyla świadczyło to o nieprawidłowej pracy radiolatarni. Wobec tego postanowił przełączyć automatyczny radiokompas na latarnię dalszą i podchodzić według jej wskazań. Z podobnym zakłóceniem mogła spotkać się załoga Tu sto pięćdziesiąt cztery, ale wciąż nie wiadomo, jak na to zareagowała.
Bliższa radiolatarnia znajdowała się w odległości jeden przecinek jedna dziesiąta kilometra od progu pasa. Jak wynika z rosyjskiego stenogramu nagrania, piloci Tu sto pięćdziesiąt cztery odebrali sygnał o godzinie dziesiątej czterdzieści i pięćdziesiąt sześć sekund czasu miejscowego. Wtedy nawigator pokładowy podał, że samolot znajdował się w tym momencie na wysokości zaledwie dwudziestu metrów. Pilot Wosztyl może być kluczowym świadkiem z tej racji, że w swoim Jak czterdzieści słyszał rozmowy wieży z załogą nadlatującego Tupolewa. Tutaj jest odnośnik i może przeczytamy ten odnośnik. W lutym dwa tysiące jedenastego roku wszczęto przeciwko Wosztylowi dochodzenie za naruszenie procedur lądowania. Ciekawe? Bardzo. Jego zeznania są sensacyjne w innym aspekcie. Pomijając już fałszywe parametry radiolatarni, Wosztyl słyszał, jak kontrolerzy naprowadzają samolot na zderzenie ze skarpą jaru. Samolot był już wówczas wprowadzony na fałszywą ścieżkę, w głęboką na około sześćdziesiąt metrów dolinę, a widoczność we mgle wynosiła tylko trzydzieści metrów. Porucznik Wosztyl słyszał słowa kontrolera wieży wydane po rosyjsku pilotom Tu sto pięćdziesiąt cztery w radiostacji pokładowej Jak czterdzieści, który wylądował w Smoleńsku o godzinie siódmej dwadzieścia dwie. Rosyjski kontroler wypowiedział te słowa, gdy drugi pilot Tu sto pięćdziesiąt cztery, Robert Grzywna, podał na wysokości osiemdziesiąt siedemdziesiąt metrów odchodzimy. To dowodzi, że wieża kontrolna kierowała prezydencką maszynę do zderzenia z ziemią. Kontrolerzy na lotnisku Smoleńsk-Siewierny wiedzieli, że polski samolot był na fałszywej ścieżce schodzenia, kierowany wprost na dolinę głęboką na sześćdziesiąt metrów. Cytat. Jak zeznał Wosztyl, rosyjski kontroler powiedział do pilotów prezydenckiego Tupolewa, cytat: Jak na wysokości pięćdziesiąt metrów nie zobaczycie pasa, odlatujcie. Wieża wiedziała, że widoczność w pionie w rejonie lotniska wynosiła wówczas zaledwie trzydzieści metrów. Zejście polskiego Tu sto pięćdziesiąt cztery do poziomu trzydziestu metrów oznaczało nieuchronne zdarzenie ze zboczem kończącej się doliny. Gdy piloci dojrzeli przez mgłę wyłaniające się zbocze, byli bez szans. Tylko znakomite umiejętności pierwszego pilota Arkadiusza Protasiuka spowodowały, że maszyna nie rozbiła się od razu o zbocze, lecz udało mu się poderwać samolot na kilkanaście metrów. Co stało się w samolocie przed uderzeniem w ziemię? Dlaczego kabina pasażerska praktycznie nie zniknęła w wyniku wypadku? Dziś jeszcze nie wiadomo.
W nawiasie pod tym zeznaniem mamy napisane karta zeznań numer tysiąc sto sześćdziesiąt pięć. Tymczasem kontroler lotów podpułkownik Plusnin zeznał, w nawiasie mamy napisane karta numer dwa tysiące pięćset trzydzieści osiem, że zabronił polskim pilotom schodzić poniżej stu metrów. Zadziwiające, że komendy Rosjan, jakie słyszał porucznik Wosztyl mówiące o stu metrach, która byłaby dowodem dobrych intencji wieży, nie ma w stenogramach. Jeżeli pilot Wosztyl dobrze zapamiętał wydane przez wieżę polecenia i rady dotyczące wysokości, położenia i schodzenia, to mogą one oznaczać tylko jedno. Samolot prezydencki był z premedytacją kierowany do zderzenia ze skarpą dolinki. Piloci zdołali wznieść się o kilkanaście metrów, ale było to za mało, aby uniknąć upadku. Ponadto przeleciał nie nad radiolatarnią, tylko czterdzieści metrów obok niej. Pilotów mogło jeszcze zmylić zakłócenie sygnałów G P S. Mają one wpływ między innymi na pracę autopilota. To przy jego użyciu piloci Tu sto pięćdziesiąt cztery M wykonywali manewr podejścia do lądowania i także odejścia na drugi krąg. Pilot Pietruczuk zeznał w prokuraturze, że po remoncie samolotu w Samarze stwierdzono w nim przerwy we wskazaniach anten satelitarnych G P S jeden i G P S dwa. Jak już wiemy, powodem zakłóceń mogła być praca radiostacji ratowniczej A R M zamontowanej przez Rosjan podczas remontu. Pietruczuk powiedział, iż takie zakłócenia mogą mieć bardzo duże znaczenie w nawigowaniu przy podejściu do lądowania. Redaktor miesięcznika Lotnictwo Krzysztof Zalewski. Cytat. To bardzo poważna sprawa. W takim przypadku przed ponownym dopuszczeniem samolotu do użytku powinny zostać przeprowadzone badania zgodności elektromagnetycznej, które wykazałyby, czy załączone w Samarze radiostacje ratownicze faktycznie zakłócały działania G P S jeden i G P S dwa. Koniec cytatu. Powracamy do mgły. O godzinie szóstej rano nie było jej, a potem była. Kierownik stacji Meteo Michaił Jadgowski na pytanie prokuratora, ile osób na etacie powinno obsługiwać tę stację, odparł, że trzy. Jednak dziesiątego kwietnia był sam.
To wbrew wojskowym procedurom. Naczelnik musi być stale na stacji, a ruchomi, ruchomi w cudzysłowie, są tylko technik, który sprawdza stan techniczny sprzętu pomiarowego oraz kierowca-obserwator, który obserwuje pogodę na ruchomej stacji, czyli na samochodzie. Pomiar dolnej granicy chmur, kierunki i prędkość wiatru, ciśnienie, wskazania termometrów i widoczność i tak dalej. Obowiązki tej trójki wykluczają się wzajemnie. To jeszcze nie wszystko. Naczelnik służby meteo i dyspozytor powinni znajdować się w jednym pomieszczeniu. Jednak na Siewiernym od listopada dwa tysiące dziewiątego rozmieszczono ich w różnych budynkach. Naczelnik był zmuszony łamać procedury. Ostrzeżenia przekazywał tego dnia tylko przez telefon, a powinien przekazywać na piśmie. Czy prokuratura sprawdzała bilingi tych rozmów? Pytanie z gatunku naiwnych. Ciekawa jest relacja tego fachowca. Cytat. O godzinie dziewiątej zero sześć niebo zaczęło naciekać, zachmurzać się. O godzinie dziewiątej dwanaście zatelefonowałem do pododdziału służby meteorologicznej jednostki wojskowej i poinformowałem o zaobserwowanych zmianach, po czym przekazano mi uściśloną prognozę pogody. Dolna granica chmur sto pięćdziesiąt do dwiustu metrów. O godzinie dziewiątej dwadzieścia sześć stwierdziłem zmianę pogody. Mianowicie zachmurzenie dziesięć stopni, warstwowa mgiełka, dymy, tutaj wykrzyknik w nawiasie, widoczność tysiąc metrów, co odpowiada meteorologicznemu minimum lotniska. Co to za dymy? O jakich dymach mówił naczelnik stacji meteo? O godzinie dziewiątej czterdzieści zmiana pogody. Powstała mgła. Pytanie. Już nie dymy? Zawiadomił o tym pododdział służby meteo jednostki wojskowej. Tam ostrzegli go przed wichurą i czasie jej trwania. Mówili tam o gęstej mgle. W cudzysłowie, falistej mgle. W związku z pogarszającą się pogodą wieża kontrolna telefonowała do Tweru. Potem jeszcze przekazano Moskwie informację o przekroczeniu minimum pogodowego lotniska. A jednak ani Moskwa, ani Twer czy wieża nie nadały rozkazu o zamknięciu lotniska.
Meteorolodzy lotniska posługują się dziennikiem roboczym, gdzie opisują wszystkie swoje czynności. Na ostatniej stronie dziennika znajduje się regulaminowa informacja o ilości stron dziennika, aby uniemożliwić zmiany kart, ich ilość, podmienianie. Karty dziennika są przeszyte, podobnie jak w kartach rozpraw sądowych. Na końcu sznurka ostatniej strony nakleja się kartkę papieru i stawia na niej pieczęć. Tymczasem polski prokurator stwierdził na fragmencie przyklejonego papieru ślady ponownego naklejenia jakiegoś papieru. Jadgowski odpowiedział. Całość dziennika jest nienaruszona, karty są numerowane. Karty z dziennika nie wyrywałem, zmian nie wprowadzałem, niczego nie naklejałem, nie odrywałem. I wszystko gra. Poniał? A co do tej nagłej, gęstej jak barszcz mgły, wypowiedział się fizyk, jak zawsze anonimowy. Cytat. Jak jednak wiadomo, ani charakter zjawiska atmosferycznego dziesiątego kwietnia w Smoleńsku, ani rola Iła siedemdziesiąt sześć samolotu transportowego do przenoszenia ładunków, w nawiasie wody, maszynerii, paliwa, który próbował lądować na Siewiernym przed Tupolewem i mógł przyczynić się do powstania lub zagęszczenia mgły, w dalszym ciągu nie została oficjalnie wyjaśniona. Niepotwierdzone informacje, że znajdowali się w nim rosyjscy dziennikarze albo samochody dla polskiej delegacji, nie wydają się prawdopodobne, choćby ze względu na czas, w którym Ił siedemdziesiąt sześć pojawił się w okolica lotniska Smoleńsk-Siewierny. W nawiasie. Gdyby faktycznie na pokładzie samolotu były na przykład auta dla polskiej delegacji, przywieziono by je znacznie wcześniej. Czy Ił siedemdziesiąt sześć mógł więc przyczynić się do pogorszenia warunków pogodowych w Smoleńsku? Techniczną możliwość takiego zabiegu potwierdził w rozmowie z nami E W, w nawiasie imię, nazwisko do wiadomości redakcji, polski fizyk. Środki wiążące fizycznie lub chemicznie tlen w atmosferze, a także środek wytwarzający sztuczną mgłę, mogły zostać rozpylone przez Iła w dwóch warstwach w osi pasa. Aby jednak stwierdzić takie działanie, należałoby między innymi przeprowadzić analizę biochemiczną próbek gruntu ze Smoleńska. Jak na razie tego nie zrobiono. Zadowalają się ekspertyzą biegłych z Instytutu Geografii i Przestrzennego Zagospodarowania Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. Stwierdzili oni, że mgła dziesiątego kwietnia była naturalna, bo wielokropek tak wynika z obserwacji meteorologicznych w Smoleńsku z ostatnich trzydziestu lat.
Tymczasem już kilka miesięcy temu cytowaliśmy niemieckojęzyczną depeszę agencji prasowej A F P z dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Według tej informacji w Niemczech powstanie wkrótce urządzenie produkujące właśnie sztuczną mgłę, a zgodę na jego budowę wydało Ministerstwo Ochrony Środowiska Badenii-Wirtembergii. Wyrzutnie granatów mgielnych staną wokół elektrowni atomowych w Pilsburgu, aby w chwili, gdy jakiś samolot zejdzie z kursu i skieruje się w stronę reaktora, pociski zostały wystrzelone, utrudniając terrorystom precyzyjne przeprowadzenie ataku. Działanie takiego systemu zostało już podobno przetestowane i według informacji władz Badenii i Wirtembergii jego wdrożenie jest już tylko kwestią czasu. Wojskową maszynę do wytwarzania sztucznej mgły, do tego rosyjską, można było zobaczyć też w filmie List z Polski w reżyserii Mariusza Pilisa. Tu mamy odnośnik, w którym napisano, że jest to cytat z Gazety Polskiej z piątego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Jadgowskiemu brakowało dwóch etatowych pracowników. Natomiast na wieży kontrolnej tego poranka było gęsto od dziwnych gości. Nie wiadomo do dziś, ilu ich tam popasało tego poranka. Polskiej Komisji Badającej Katastrofy oraz Polskiej Prokuraturze nie udało się do końca dwa tysiące dziesiątego roku ustalić, jacy osobnicy i w jakim celu zaszczycili swoją obecnością budę zwaną wieżą kontrolną. To pewne, że był tam kierownik lotów podpułkownik Paweł Plusnin. W polskich publikacjach raz go tytułują podpułkownikiem, innym razem tylko majorem. Raz piszą nazwisko Plusnin, jak w Gazecie Polskiej. Innym razem Pliusnin. Podpułkownik Plusnin przybył na lotnisko, jak zeznał, cytat, w celu podjęcia decyzji dotyczącej przyjęcia statku powietrznego. Koniec cytatu. Przybył również jego pomocnik, major Wiktor Ryżenko. Zeznali oni, że w wieży był obecny od ósmej rano między innymi pułkownik Krasnokucki. Plusnin powiedział prokuratorom, że pułkownik Krasnokucki tego dnia nie wykonywał on jakichś specjalnych obowiązków. Jeżeli nie specjalnych, to w końcu jakich? Krasnokucki jest zastępcą dowódcy jednostki wojskowej w Twerze. To dawny dowódca Smoleńskiego Pułku Lotnictwa. Był więc osobą postronną i zbędną. Dlaczego więc pojawił się tego ranka w wieży?
Ja bym tutaj wrócił jeszcze na chwilkę do tego Plusnina. Prawdopodobnie po rosyjsku jego nazwisko się pisze z literką U i stąd jest raz pisany tak, raz pisany tak. Plusnin. I tak powinno chyba być. Ustalono, że poza Krasnokuckim przebywał w wieży przynajmniej jeszcze major Łobancew, pomocnik kierownika lotów. Łobancew miał dokonać kontroli pasa startów i lądowań. Plusnin i Ryżenko zostali przesłuchani przez prokuraturę rosyjską. Pozostali osobnicy nie zostali przesłuchani, choć domaga się tego strona polska. Jakie komendy wydawali Plusnin i Ryżenko? I czy tylko oni je wydawali? Po opublikowaniu raportu M A K okazało się, że w ostatnich minutach Krasnokucki porozumiewał się z nieokreśloną Moskwą, z generałem Olegiem. Czy takie rozmowy z Moskwą są niezbędne w przypadku lądowania samolotów V I P-ów innego państwa? Tutaj za każdym razem, gdy padało słowo Moskwa, było ono w cudzysłowie. Ktokolwiek je wydał, to wydał je złe, mylące, spóźnione, fałszywe. To już ustalono na podstawie choćby spreparowanych stenogramów. Ich komendy dla załogi Tu sto pięćdziesiąt cztery wydają się być tylko częścią zbrodniczego oszustwa w karcie podchodzenia i lądowania polskiego samolotu. Plusnin i Ryżenko po kilku miesiącach odwołali swoje zeznania. Nowe, już właściwe ich zeznania mówią, że lot Tu sto pięćdziesiąt cztery M miał status cywilny, a nie wojskowy, co radykalnie zmniejsza winę Rosjan. Co najważniejsze, obaj już nie wspominają o tajemniczych gościach w budynku, Krasnokuckim i Łobancewie. Plusnin wykazał też doskonałą pamięć wsteczną, pamięć wsteczną w cudzysłowie. Wcześniej mówił o ośmiuset metrach widoczności na Siewiernym, potem już tylko o czterystu metrach. Co na to strona polska? Podjęła decyzję o nieuwzględnieniu zeznań kontrolerów. Czy z czasem zrezygnuje z taśm czarnych skrzynek? Polską skrzynkę o symbolu A R M otrzymaliśmy już dawno. Eksperci twierdzili, że można ją było odczytywać w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Odczytywali dziesięć miesięcy i do końca tej lektury, luty dwa tysiące jedenasty, wciąż nie ma. W styczniu okazało się, że jednak wkrótce ją odczytają. Tu zrobimy kolejną przerwę.